Dwie rzeczy, których potrzebuje absolutnie każde dziecko, aby zacząć z Tobą lepiej współpracować. Pierwsza z nich to wskazówka. Dziecko, które zachowuje się w sposób, który uważasz za nieodpowiedni, przekracza granice twoje, innych osób, granice danej społeczności, nie potrzebuje tego, żeby powiedzieć mu, że nie może tego robić. Potrzebuje tego, żeby powiedzieć mu, jak ma to zrobić inaczej, albo co możesz zrobić w takim razie w danej chwili. Weźmy przykład. Jeżeli mówisz dziecku, nie możesz teraz tutaj biegać, powiedz mu lepiej, co może teraz zrobić. Na przykład, to nie jest miejsce do biegania, ale możemy teraz zrobić wyścigi w miejscu. Co ty na to? To nie jest miejsce do biegania, ale możemy wyjść na zewnątrz, kiedy skończy się to spotkanie i wtedy będziesz mógł pobiegać. Oczywiście drugi element, praktyka. To nie jest tak, że za pierwszym razem każde z naszych rozwiązań zadziała. To wymaga praktyki. Nowa umiejętność wymaga praktyki. Dlatego sam fakt, że coś za pierwszym razem nie sprawiło jeszcze, że dziecko już opanowało umiejętność, nie oznacza, że to jest zła droga. Oznacza, że trzeba więcej praktyki, aż dziecko będzie potrafiło zarządzać swoimi emocjami, znaleźć swoją strategię na to, jak poradzić sobie z trudną sytuacją.